Szczęść Boże, tu Enduro Badurka. Witam w odcinku Q&A. Pytania mogliście zadawać na moim Instagramie. Tutaj wyświetli Wam się jego nazwa. Zapraszam serdecznie. No i jazda.
Mati pyta, czy miałeś kiedyś Loncina?
Tak, miałem Loncina. Bardzo krótka przygoda, kupiony za malutkie pieniążki. No ile, 3-4 razy maksymalnie z garażu wyjechał. Ale frajda jak odpalił była ogromna. No ogólnie nie polecam sprzętu, więcej stał jak jeździł. Tutaj załączę jakiś filmik <laughs> z nielicznych przejażdżek. Kurwa, loncin, moc, moc.
2T czy 4T?
No tutaj ciężka sprawa niestety. Ciężko bardzo wybrać. Każdy typ silnika ma swoje kurcze plusy i minusy. On dwusuw jest bardzo fajny, leciutkie są motocykle. Ładnie tą moc oddają na wysokich obrotach, naprawdę kurde. Dwusuwem jazda trochę jak rowerkiem, ostatnio miałem okazję przetestować, no bardzo mi się podobała na przykład taka 250 w dwusuwie. Seta też fajnie idzie, ponieważ jest strasznie lekka. Aczkolwiek no rozum podpowiada 4 osób mimo wszystko, nie? Te spalanie mniejsze. No rzadziej remonty niby, ale to i tak na jedno wychodzi, bo to dużo droższe są niż w dwusuwie. No wszystko ma plusy, minusy, nie? Serduszko, dwusuw, rozum 4T.
Od ilu lat masz moto?
No motocykl mam niecałe 2 lata. Pod koniec wakacji będzie druga rocznica, kurczę, od kupna motocykla. Mega zadowolony jestem z Kreiderka, niezawodny sprzęt, kurde. <laughs>
Idzie to moto na koło?
Idzie na koło, poprzedni właściciel całkiem ładnie tym latał, załączę jakiś materiał. No ja niestety nie potrafię, nie idzie mi coś ta jazda na kole.
Teraz pytanie takie bardzo często się powtarzało, ale tutaj jest dość fajnie ono skonstruowane. Jeśli chciałbyś nowy motocykl, to w jaką markę byś celował?
Jeżeli ma to być nowy motocykl, no to będę celował w 450, ewentualnie 250, nie? No zobaczymy, jak to będzie wyglądać sytuacja z pracą, z tego względu, że no panuje ta pandemia. No jeżeli się uda zarobić, no to będę celował jakiegoś EXC 450, WRK 450, może 250, coś tego typu. No jak się nie uda takiej sumki uzbierać, no to raczej jakiś krosik wpadnie. Nie wiem, zobaczymy, może wtedy to będzie dwusuw, nie wykluczam.
Skąd jesteś? Pozdro, napisał Piotrek.
Również Piotrek pozdrawiam, ja jestem z województwa lubuskiego, okolice Zielonej Góry.
Było wasze pierwsze moto. Wyślij wlepki, znak zapytania.
Wlepki mogę jak najbardziej wysłać, proszę adres tam na Instagrama podesłać, to jakoś się dogadamy. Pierwsze moto, no to tak jak mówiłem, to loncin 125, no za dużo nim nie pojeździłem. Głównie stał. <laughs>
Kubik pyta, czy planujesz kupić kłada.
Nie, kłada nie planuję raczej kupić z prostego powodu, no kładem wszędzie się nie wiedzie, tak? A motocyklem można elegancko między drzewkami, no wszędzie objechać tam. Jak już taki kładzik, no to po ulicy fajnie sobie polatać, tam gdzieś bokiem powchodzić, jakieś szut ewentualnie, ale w teren to raczej motocykl. Nie ma to jak kurde dwa kółka.
Kiedy w końcu film z Lepkim?
No film z Lepkim, kurczę, na dniach może się pojawić, jeżeli kupi porządny sprzęt, który będzie jeździł, to jak najbardziej wpadnę tam do niego. Aczkolwiek na razie nie zapowiada się, że on taką maszynę dorwał, co się nie będzie psuła.
Kiedy kolejny film z panem Wojciechem B? Pozdrawiam, napisał Kacper.
<laughs> Również Kacper pozdrawiam. No film z Wojciechem, no nie wiem, już chyba się nie pojawi. Jeżeli pamiętacie, no to był to kierowca Yamaszki XT125. No w terenie średnio mu ta jazda szła, no motocykl został sprzedany, także prawdopodobnie nie pojawi on już się na kanale, no chyba że jakiś cud by się wydarzył i coś by tam kupił, no. W co wątpię.
Czy nie boicie się konsekwencji związanej z jazdą w obecnej sytuacji?
Nie boję się konsekwencji, ponieważ wszystkie filmy z jazdy na kanale, no to jest oczywiście fikcja i efekt komputerowy.
Skąd pomysł na motocykl? Ile masz lat?
W lipcu ukończę 19 lat, no a pomysł na motocykl, no zawsze gdzieś tam w głowie siedziało, kurde, coś takiego, że polatać sobie, no tam różne były pomysły. No zawsze lubiałem, kurde, motoryzację, te silniki, jak to wszystko pracuje, no i akurat padło na motocykl. Pamiętam, kurde, połowę wakacji człowiek pracował, no tylko na Kreidlerka starczyło, ale jak najbardziej udany zakup, bo sprzęt naprawdę godny polecenia, świetnie się sprawuje, a za tą cenę nic lepszego bym nie dorwał. Prawdopodobnie zakończyłoby się to tak jak z Loncinem, że głównie by stał, a nie jeździł. No a tak to kurde masa wypadów, już tutaj no 4200 przebiegu kurde w moich rękach Kreidlerek, także dużo przygód było. No sprzęt jest już teraz wykorzystywany w 200%, no technika już jest dobra, także coraz więcej to sobie nim pozwalam i coraz bardziej doceniam ten sprzęt za to, co potrafi, bo te przejazdy przez rzekę, przez jakieś kałuże, nieraz podjazdy takie, co on zrobi, to jest kurde szok, że 125 w czterosuwie takie coś może podjechać.
Ile koni ma Kreidler?
No ile ma koni Kreidler, to jest ciężkie pytanie, ja nie potrafię na nie odpowiedzieć. Jedni mówią 12, drudzy 15.
No ciężko stwierdzić, ja myślę, że te 12 ma. No nie wiadomo.
Miałeś jakiś poważniejszy wypadek na motocyklu?
Poważniejszego wypadku na motocyklu nie miałem. Taki, który tam by się zakończył jakimiś większymi obrażeniami. Raz tam w tą linkę się wrąbałem, ale tam na szczęście też wyszedłem cało. Akurat raz bez zbroi wyjechałem tak na krótki rękaw w zwykłych kurde spodniach. No i zakończyło się to kurde spotkaniem z linką, nie? <laughs> A tak to jakieś kurde drzewka, to tam widać na filmach, cały czas cało wychodzę z tego, aż się wierzyć nie chce, że nieraz takie opanowanie, gdzie to powinno się zakończyć kurde ostrą glebą, a ja z tego cało wychodzę, także oby tak jak najdłużej.
Kreidler. Kiedy druga odcina? Pozdro!
Kiedy druga odcina, również pozdrawiam. Poszła odcina, nawet marchewki jakieś tam kurde sieknął.
Kiedy cała ekipa? Pyta Banan. Bananowy Anioł.
Kiedy cała ekipa? No to jest raczej niewykonalne zebrać tyle osób. No mamy tam taką grupkę na Messengerze, gdzie się wszyscy zgadujemy. O ile dobrze pamiętam, no tam właśnie około 40 osób jest. No na jeden dzień jest to niewykonalne wszystkich zebrać, zawsze tam komuś nie pasuje, nie? Też nie, jesteśmy troszkę pooddalani, kilometry nas dzielą, także ciężko, ciężko zgrać wszystkich. Ale na jakieś rozpoczęcie sezonu, o ile będzie coś takiego, fajnie by było wyjechać tak chociaż 70% ekipy, nie? No to byłoby nas, kurde, powyżej 20 to już luksus.
Kiedy nowa nuta?
Nowa nuta może pojawić się w niedalekiej przyszłości, wszystko zależy od Was. Czekam na Wasz odzew w komentarzach. No jeżeli będzie dużo komentarzy, żebym dawał tą nutkę, no to zepnę w końcu dupsko i dokończę nagrywki.
Czy Kreidler jest mocniejszy niż taka 85?
Czy Kreidler jest mocniejszy? No myślę, że nie jest mocniejszy od 85 w dwusuwie, tak? No bo w czterosuwie wiadomo, ale tutaj pewnie chodzi o dwusuwa, pewnie jakieś CR85, YZ85. No nie, nie jest to mocniejsze. Tam ziomek od nas miał wcześniej RM-kę, no także RM-ka 85 dużo lepiej szła od Kreidlera. No, czterosuw jednak zawsze będzie, kurde, troszkę słabszy niż dwusuw, praktycznie o tej samej pojemności, nie? No, a takie 85 bardzo fajne na pierwsze moto. One są ogólnie trochę niskie, mają te malutkie kółeczka, ale większe są od pitbike'ów, także fajnie można się pouczyć techniki i wszystkiego. Naprawdę bardzo dobry sprzęt, mocy też starcza, bo kurde sporo więcej od Kreidlera jednak, nie? Czuć tam taką moc.
Czy interesujesz się czymś poza enduro?
Poza enduro interesuję się street workoutem, czyli treningiem z masą własnego ciała. I tak poza tym czasem jakieś tam graficzki, animacje zrobię, ale to naprawdę sporadycznie. Ogólnie też filmy lubię montować. Niestety Q&A nagrywane jest drugi raz, ponieważ za pierwszym razem wyjebało mi wszystkie pliki z karty. Leci.
No.
Także ode mnie to tyle. Zapraszam serdecznie na mojego Instagrama. Będą tam właśnie wlatywać posty, pod którymi będziecie mogli zadawać pytania do kolejnych odcinków Q&A. No i tyle, ja lecę, trzymajcie się.
Otis. Victor. Otis. Matt.